Witaj na naszym kanale YouTube. Ja nazywam się Beata Michalska i mam przyjemność zaprezentowania Tobie tej oto pięknej willi na poznańskim Dębcu. Zanim jednak będziemy podziwiać wysoki standard pomieszczeń, skupmy się na chwilę na działce. Ma ona powierzchnię około 1000 m2 i poza strefą wypoczynku i relaksu zapewnia co najmniej kilka miejsc postojowych, w tym dwa w garażu. W związku z tym, że budynek garażowy jest wolno stojący i murowany, może spełniać też inne funkcje, na przykład magazynowe. Jeśli nie uda się Tobie zaparkować na terenie posesji, nic straconego. Jesteśmy poza strefą płatnego parkowania i miejsca do zostawienia samochodu naprawdę znajdziesz tutaj sporo, Ty czy Twoi klienci, na osiedlowych ulicach. Zobaczcie, jak tu pięknie. Zapraszam. Budynek ma 527 m2. Poza wejściem, które widzicie od strony ogrodu, ma również od strony frontowej dwa niezależne wejścia. Dzięki temu mogą tutaj funkcjonować na przykład dwie firmy, bądź bez trudu wyodrębnisz strefę mieszkaniową dla siebie czy też swoich pracowników. Więcej szczegółów znajdziesz w opisie tej oferty. Chętnie też o niej opowiem podczas naszego spotkania. Zapraszam.